Mierzący nieco ponad pięć stóp wzrostu Monti rozpoczął karierę w wodewilu, a w latach trzydziestych dwudziestego wieku przeszedł do filmu najbardziej znany jest z ról Krasnoluda i latającej małpy w Czarnoksiężniku z krainy Oz. tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. Filmie, który uważał za szczytowe osiągnięcie swojej ponad pięćdziesięcioletniej kariery. Niewielu jednak wie, że był również utalentowanym kaskaderem, występując we wszystkich scenach akcji dla dziecięcej aktorki Margaret O'Brien, a także wcielając się w anonimowe role w dziesiątkach klasycznych filmów takich jak Planeta Małp, Papilon, Tarzan spotyka syna i Trzęsienie ziemi. W tamtych czasach bycie niskim człowiekiem w branży rozrywkowej często oznaczało spychanie do dziwacznych ról, oszpecenie lub traktowanie jak żywe efekty specjalne. Jednak Monti pracował niestrudzenie w branży, która rzadko oferowała godność, pokonując wszelkie bariery, by móc nadal robić to, co kochał dwudziestego ósmego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Harry Monti zmarł w swoim rodzinnym Dallas w wieku dziewięćdziesiąt pięć lat. Guy Williams jako doktor John Robinson. Guy Williams, którego prawdziwe nazwisko brzmiało Armando Joseph Catalano, urodził się czternastego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku w Nowym Jorku i był najsłynniejszym męskim gwiazdorem telewizyjnym lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dwudziestego wieku, mierzący sto dziewięćdziesiąt centymetrów wzrostu, o eleganckiej prezencji i szlachetnej postawie, podbił serca widzów na całym świecie dwiema legendarnymi rolami zamaskowanego szermierza Zorro i profesora Johna Robinsona, odważnego ojca w filmie Zagubieni w kosmosie, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt osiem, gdy miał czterdzieści jeden lat. Pochodzący z biednego dzieciństwa w Bronxie Guy podbił Hollywood z determinacją. Porzucił pracę spawacza i księgowego, rozpoczął karierę modela i w końcu odnalazł swoją drogę w filmie. Sukces Disneya przyniósł mu sławę, ale wypadek podczas jazdy konnej w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku naznaczył jego karierę. Po zakończeniu filmu Zagubieni w kosmosie Williams popadł w zapomnienie. Zapomniany przez Hollywood. Gdy jego złote lata przeminęły, jednak gdy jego gwiazda zdawała się gasnąć, Argentyna rozpaliła ją na nowo. Dziesiątki tysięcy ludzi zebrały się na lotnisku, żeby zobaczyć, jak wysiada z samolotu. Dzieci krzyczały. Zorro! Zorro, jakby superbohater wyszedł z legendy. Powrócił na scenę jako Zorro w sztukach, cyrkach i programach telewizyjnych. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku rozstał się z żoną i wycofał się z życia publicznego, przeprowadzając się do luksusowego, ale opuszczonego apartamentu w dzielnicy Recoleta w Buenos Aires.
Plany powrotu na ekran ostatecznie upadły. Projekt Zorro i Sujiko został porzucony, gdy odebrano mu kontrolę kreatywną. trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku Guy Williams zmarł nagle w wieku sześćdziesięciu pięciu lat z powodu pęknięcia tętniaka mózgu. Jego ciało odnaleziono zaledwie tydzień później w jego mieszkaniu. Pozostał głęboki smutek dla Argentyńczyków, którzy uważali go za cenną część swoich wspomnień z dzieciństwa. Jonathan Harris jako doktor Zachary Smith. Jonathan Daniel Harris, urodzony szóstego listopada tysiąc dziewięćset czternastego roku w Bronxie w Nowym Jorku. Był jedną z niezapomnianych twarzy amerykańskiej telewizji lat sześćdziesiątych. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku w wieku pięćdziesięciu jeden lat zagrał doktor Zachariego Smitha w klasycznym serialu science fiction Zagubieni w kosmosie, ekscentrycznego, dowcipnego i nieprzewidywalnego złoczyńcę, którego obelgi pod adresem okrągłogłowego robota stały się fenomenem popkultury. Życie Harrisa nie było jednak łatwe. Jako dziecko Jonathan spał w krzesełku do karmienia, żeby matka mogła wynająć pokój. Dzieciństwo spędził, próbując pozbyć się mocnego akcentu z Bronxu i mówić standardową brytyjską angielszczyzną. Wbrew woli rodziny, zmienił nazwisko na Harris, aby poświęcić się karierze artystycznej i ukończył studia farmakologiczne na Uniwersytecie Fordham w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Na ekranie Harris pojawił się w setkach seriali telewizyjnych od Strefy Mroku i Bonanzy po Trzeciego Człowieka. Jednak to rola doktor Smitha w Zagubionych w kosmosie naprawdę podbiła serca widzów i przyniosła mu uwielbienie milionów fanów. Był tak uwielbiany, że w końcu pozwolono mu pisać własne kwestie. Za kulisami Harris wiódł spokojne i oddane życie prywatne. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku poślubił swoją szkolną miłość, Gertrudę Bregman, i pozostał z nią przez sześćdziesiąt cztery lata, aż do swojej śmierci. Mieli jednego syna. Później Harris poświęcił się aktorstwu głosowemu, użyczając głosu postaciom w filmach A Bug's Life, Toy Story dwa i Buzz Lightyear z Gwiezdnego Dowództwa, docierając do nowego pokolenia. Nawet Chuck Norris pobierał u niego lekcje śpiewu, pamiętając, jak ekscentryczny nauczyciel wtykał mu rękę do ust, żeby poprawić wymowę, jedynej osobie, której Norris pozwalał. W listopadzie dwa tysiące drugiego roku Harris trafił do szpitala z powodu urazu kręgosłupa.
Ale zmarł nagle z powodu zatoru płucnego, zaledwie trzy dni przed swoimi osiemdziesiątymi ośmioma urodzinami. Zmarł podczas przygotowań do nakręcenia odcinka specjalnego Zagubieni w kosmosie – Podróż do domu projektu, który nigdy nie został ukończony. Kilka lat później jego żona zmarła spokojnie w wieku dziewięćdziesiąt trzy lata. Mark Goddard jako Major Don West. Mark Goddard, urodzony jako Charles Harvey Goddard, dwudziestego czwartego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku w Lowell w stanie Massachusetts, został obsadzony w roli majora Dona Westa w serialu Science Fiction Fiction C B S Zagubieni w kosmosie. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku, mając dwadzieścia dziewięć lat, ta rola przyniosła mu miłość milionów. Jako główny pilot Jupitera dwa. Don West uosabia lojalność, obowiązek i odwagę, zawsze czujnie chroniąc rodzinę Robinsonów przed niebezpieczeństwami galaktyki, a zwłaszcza przed ciągłymi intrygami doktora Smitha. Jednak za tą reputacją kryją się sprzeczne emocje i ciche zmagania. Mimo że był kluczowym członkiem obsady, Goddard przyznał później w swojej autobiografii To Space and Back, że często czuł się przyćmiony przez bardziej ekstrawaganckie postacie komediowe, takie jak doktor Smith. Po tym, jak jego sława przygasła, Mark Goddard rozpoczął nieoczekiwany nowy rozdział. Prawie trzy dekady po ukończeniu szkoły wrócił na studia i uzyskał tytuł magistra pedagogiki. W tym okresie poznał swoją trzecią żonę, Evelyn, profesor literatury, i rozpoczął nauczanie w szkole dla uczniów ze specjalnymi potrzebami w O P K Massachusetts. Jego pierwsze małżeństwo zakończyło się złamanym sercem, a w trzecim po cichu odnalazł trwałe szczęście. W późniejszych latach Mark Goddard zmagał się z zwłóknieniem płuc, przewlekłą chorobą, która stopniowo pozbawiała go oddechu, witalności i wolności, którymi cieszył się kiedyś jako astronauta. Zmarł dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Hingham w stanie Massachusetts w wieku osiemdziesięciu siedmiu lat. Pod pseudonimem scenicznym pseudonim sceniczny pominięto Sheila Allen jako ciotka Gamma. Sheila Marie Matthews, urodzona drugiego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku w Nowym Jorku, była znaną twarzą amerykańskiej telewizji od lat sześćdziesiątych do osiemdziesiątych dwudziestego wieku. Jednak przez większość życia żyła w cieniu jednego mężczyzny, Irwina, ale na swojego męża i twórcy niezwykle popularnych seriali telewizyjnych i filmów takich jak Zagubieni w kosmosie, Przygoda Posejdona i Płonący wieżowiec. W filmie Zagubieni w kosmosie Sheila Allen wcieliła się w ciocię Gamę w wieku trzydziestu sześciu lat. Niską, ale tajemniczą postać, która dodała głębi uniwersum rodziny Robinsonów. Sheila była kimś więcej niż tylko aktorką.
Była dyskretną, ale wpływową partnerką jednego z najbardziej wpływowych producentów Hollywood tamtych czasów. Zawsze angażowała się w projekty prowadzone przez męża. Jednak bycie żoną Irwina Allena nigdy nie było łatwe. Allen była znana z dominującej osobowości, silnej potrzeby kontroli i wysokich wymagań zarówno w pracy, jak i w życiu osobistym. Osoby z jej otoczenia zdradzały, że ich relacja była często napięta, a Sheila rozdarta między dwiema przeciwstawnymi rolami oddanej obrończyni i artystki desperacko pragnącej wyrazić siebie. Presja stała się tak duża, że niemal porzuciła aktorstwo na kilka lat, by zająć się zarządzaniem zakulisowymi produkcjami Allen Productions. Po śmierci Irwina Allena w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Sheila nigdy nie odeszła z branży. Zamiast tego nadal zarządzała firmą produkcyjną swojego zmarłego męża. Odegrała kluczową rolę w powstaniu remake'u Tunelu Czasu z dwa tysiące drugiego roku i pełniła funkcję producentki wykonawczej współczesnej wersji Posejdona dwa tysiące sześć, udowadniając, że jest równie utalentowana jak słynny mężczyzna, z którym pracowała. W późniejszych latach życia Sheila Allen zmagała się z zwłóknieniem płuc, poważną chorobą, która stopniowo utrudniała jej oddychanie, ostatecznie zmuszając ją do wycofania się z życia publicznego. Sheila Allen zmarła piętnastego listopada dwa tysiące trzynastego roku w Malibu w Kalifornii w wieku osiemdziesiąt cztery lat. Jej śmierć była cichym westchnieniem oznaczającym koniec życia kobiety, która zawsze była obecna za kulisami, wspierając i dodając otuchy swojemu mężowi. Albert Salmi, znany również jako Alonzo P. Tucker. Albert Salmi, urodzony jedenastego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku w Brooklynie w Nowym Jorku, był synem biednych fińskich imigrantów. W wieku trzydziestu dziewięciu lat zagrał w filmie Zagubieni w kosmosie tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć w roli Alonza P. Tuckera zrzędliwego, ale charyzmatycznego poszukiwacza złota, który wniósł ironię i dramatyzm do rozwijającej się serii science fiction. Pomimo uznania krytyków Salmi zawsze wierzył, że teatr jest prawdziwą formą sztuki, a telewizja i film to jedynie drugoplanowe widowiska. Z tego powodu odmówił nawet roli filmowej u boku Marilyn Monroe, decyzji, której wielu później żałowało, choć świadczyła ona o jego upartej i perfekcjonistycznej naturze. Salmi wystąpił w ponad sto pięćdziesiąt filmach i programach telewizyjnych od Bez przebaczenia i Oburzonych po Golfistów i Brubakera, ugruntowując swoją pozycję jako niezwykle utalentowany aktor drugoplanowy. Ale jego życie przybrało mroczny obrót. Po zakończeniu pierwszego małżeństwa z aktorką Peggy Ann Garner poślubił Robertę Taper, z którą miał dwie córki. Później Salmi zaczął zmagać się z depresją i alkoholizmem, co prawdopodobnie wynikało z presji w pracy i ciągłych napięć rodzinnych. Wraz z upadkiem kariery wycofał się z życia publicznego i przeniósł się do Spokane w stanie Waszyngton, gdzie uczył aktorstwa i występował w lokalnych produkcjach teatralnych. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku rozpadło się jego drugie małżeństwo. Roberta złożyła pozew o rozwód i nakaz sądowy, oskarżając go o przemoc i groźby. Salmi zaprzeczył wszystkim oskarżeniom, ale według dokumentów sądowych i relacji rodzinnych napięcie w związku doprowadziło go na skraj rozpaczy. dwudziestego drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku doszło do tragedii. Przyjaciel odwiedził dom i znalazł martwych małżonków w ich rezydencji w Spokane. Śledczy doszli do wniosku, że Albert Salmi zastrzelił Robertę w kuchni, a następnie popełnił samobójstwo na piętrze. Zmarł w wieku sześćdziesiąt trzy lata, przynosząc szokujący i nieoczekiwany koniec życiu człowieka, niegdyś uważanego za filar aktorstwa dramatycznego, a Falcon Crest. Jego życie osobiste stanowiło ostry kontrast z burzliwym życiem wielu jego kolegów po fachu. Stone ożenił się tylko raz z Carol H. Kleinman w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku i pozostał z nią do końca życia. Mieli czworo dzieci. A Stone zachował ojcowski wizerunek wolny od skandali, poważny i bez kontrowersji. Rzadkość wśród aktorów tamtej epoki. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery był szeroko znany z roli sędziego Paula Hansona w serialu Los Angeles Law, a w dwa tysiące szóstym roku w wieku osiemdziesiąt trzy lata po raz ostatni pojawił się w telewizji w serialu Surrender Dorothy. Tragicznie, dwudziestego listopada dwa tysiące jedenastego roku, zaledwie dzień przed swoimi osiemdziesiąt osiem urodzinami. Leonard Stone zmarł w Encinitas w Kalifornii po długiej walce z rakiem. Zmarł spokojnie, tak jak żył i pracował. Robert Folk jako Kron. Robert C. Folk, urodzony piątego maja tysiąc dziewięćset ósmego roku w Pensylwanii, jest jednym z najbardziej płodnych aktorów amerykańskiej telewizji dwudziestego wieku. Miał pięćdziesiąt dziewięć lat, gdy wcielił się w Krona, twardego pirata kosmicznego w odcinku serialu Zagubieni w kosmosie z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Postać ta wniosła do serialu surową siłę wyrażaną wybuchowym temperamentem, silnym instynktem przetrwania i wzrokiem, który zdawał się przeszywający każdego, kto stanął mu na drodze. Na ekranie był dobrze znany fanom seriali Bonanza.
Bonanza, The Rifleman, Green Acres, Lassie i Perry Mason, często obsadzanym w rolach szeryfów, kowali, sędziów czy policjantów. Jego surowa postawa, stanowczy głos i naturalny styl gry sprawiły, że często wybierano go do drugoplanowych ról w filmach politycznych lub do ról złoczyńców z nutą humoru. Ta konsekwencja ma jednak swoją cenę. Follow. Przyznał, że czuł, iż jego kariera ograniczała się do małych, powierzchownych ról, które rzadko pozwalały mu zgłębić głębszą złożoność postaci. To oczarowało miliony, ale stało się też ciężarem. Później przyznał, że podtrzymywanie tej farsy przez dekady nie zawsze było przyjemne. Poza sceną Feld unikał rozgłosu. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku poślubił aktorkę Virginię Christine i pozostał z nią aż do śmierci. Mieli jednego syna. Mało kto wie, że był również utalentowanym szachistą, często spędzającym bezsenne noce na grach z najlepszymi arcymistrzami Ameryki. osiemnastego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku Fritz Feld zmarł w wieku dziewięćdziesiąt trzy lata w domu opieki w Los Angeles z przyczyn naturalnych. Został pochowany na cmentarzu Mount Sinai obok ukochanej żony. Choć odszedł spokojnie, pozostawił po sobie niezapomniane dziedzictwo nie tylko w postaci wyjątkowej muzyki pop, ale także artysty oddanego swojemu niepowtarzalnemu stylowi komediowemu. Harry Monty jako Gowanus. Harry Monty, którego prawdziwe nazwisko brzmiało Jaime Lichtenstein, urodził się piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Cztery roku w Dallas w Teksasie jako syn polskich imigrantów. Miał sześćdziesiąt dwa lata, gdy zagrał w filmie Zagubieni w kosmosie tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć, wcielając się w postać Gu, drobnej, dziwnej i tajemniczo milczącej postaci, która pozostawiła po sobie niezatarte wrażenie pomimo krótkiego czasu spędzonego na ekranie. Leonard Stone jako Farnham. Leonard Stone, urodzony trzeciego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku w Manitsara. Salem w stanie Oregon jest jedną z najbardziej znanych i rozpoznawalnych postaci amerykańskiej telewizji dwudziestego wieku. W wieku czterdzieści cztery lata zagrał Farnhama w filmie Zagubieni w kosmosie tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem przebiegłego, aroganckiego, a zarazem dziwnie czarującego oszusta, który zarówno irytował, jak i zachwycał obsadę i publiczność. Jupiter dwa z ponad sto dwudziestoma gościnnymi występami w serialach telewizyjnych i trzydzieści pięć filmach stał się królem aktorów drugoplanowych w Hollywood. Od ojca Violet, w Willy Wonka i Fabryka Czekolady.
tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt jeden po barmanów, senatorów, lekarzy, sędziów i niezliczone inne role drugoplanowe w niemal każdym ważnym amerykańskim serialu telewizyjnym na przestrzeni czterech dekad. Gunsmoke, Perry Mason, L A Law, Hill Street Blues, Mission Impossible, M. A.
S.
Cudem armia radziecka w porę wyzwoliła berlińskie więzienie, ratując go przed egzekucją. Po wojnie wyemigrował do Stanów Zjednoczonych. Zmienił nazwisko na Marcel Hiller i resztę życia spędził jako Francuz. Od tamtej pory stał się znaną postacią w amerykańskiej telewizji, grając liczne typowe francuskie role. Wystąpił w setkach seriali telewizyjnych, w tym w Strefie Mroku, Dorwać Smarta i McCloud, a szczególnie zapadł w pamięć jako francuski szef kuchni w filmie Sabrina z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku u boku Audrey Hepburn. Pomimo ról komediowych, Hiller przyznał, że nie zawsze był tak zabawny jak grane przez niego postaci. Życie pod fałszywym nazwiskiem i ciągłe poszukiwanie śmiechu, jednocześnie skrywając swój wewnętrzny mrok, sprawiło, że z czasem coraz bardziej się wycofał. Marcel Hiller zmarł pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku w wieku siedemdziesięciu dziewięciu lat. Przyczyna śmierci nigdy nie została ujawniona. Zmarł spokojnie, bez obecności rodziny, przeżywszy życie, które określiły trzy różne imiona. Fritz Feld jest panem Zumdiszem. Fritz Feld urodził się piętnastego października tysiąc dziewięćset roku w Berlinie, w rodzinie żydowskiej. Miał sześćdziesiąt sześć lat, gdy zagrał pana Zumdisza w filmie Zagubieni w kosmosie tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć. Jego postać bystrego i tajemniczego biznesmena międzyplanetarnego pojawiła się na krótko, ale pozostawiła trwałe wrażenie dzięki europejskiemu poczuciu humoru i specyficznemu stylowi pop, charakteryzującemu się cmokaniem na znak zaskoczenia lub irytacji. Feld rozpoczął karierę w erze kina niemego w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku i przez siedem dekad zagrał ponad sto czterdzieści ról. Często wcielał się w ekscentrycznych arystokratów, ekscentrycznych gości czy stereotypowych recepcjonistów hotelowych. Role, które stały się jego znakiem rozpoznawczym. Jednak to jego ikoniczne popowe brzmienie stworzone przez samego Felda przyniosło mu sławę w Hollywood. W życiu prywatnym poślubił aktorkę Barbarę Slater w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, małżeństwo, które przetrwało do jego śmierci. Wcześniej był żonaty z doświadczoną aktorką Alice Frost.
Chociaż nie mieli razem dzieci, ich związek pozostał spokojny i szczęśliwy. Pod koniec lat siedemdziesiątych stan zdrowia Falka zaczął się pogarszać. Stopniowo wycofał się z telewizji i wiódł spokojne życie z żoną w siedemdziesiątym Kalifornii dwudziestego piątego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Roku Robert Falk zmarł z powodu niewydolności oddechowej w wieku osiemdziesięciu lat. Pozostawił po sobie dziedzictwo, które pomogło ukształtować rolę wiodącego aktora w amerykańskiej telewizji na ponad trzy dekady. Marcel Hiller jako Youngman. Marcel Hiller, urodzony jako Erwin Otmar Hiller. dwudziestego trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset ósmego roku w Kolonii. W Niemczech miał pięćdziesiąt dziewięć lat, gdy pojawił się w filmie Zagubieni w kosmosie tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem, grając Jungmana, przebiegłego i chciwego międzyplanetarnego handlarza złomem o nieodpartym uroku. Z jego francusko-niemieckim akcentem i ekscentrycznym zachowaniem trudno było nie zauważyć tej postaci. Urodzony w żydowskiej rodzinie w nazistowskich Niemczech, Hiller uciekł, zmieniając nazwisko i dołączając do wędrownej trupy teatralnej. Następnie zaryzykował wszystko, używając swojego prawdziwego nazwiska, pracując dla organizacji Todt ramienia nazistowskiego reżimu budowlanego. Kiedy odkryto jego żydowskie pochodzenie, został skazany na śmierć.